No, kibice z wami byli do końca, pożegnaliście się z nimi zwycięstwem. No to ładny akcent, ale no właśnie.
Ale na pewno byśmy chcieli podziękować kibicom, tych, którzy są cały czas z nami, nie tylko wtedy, kiedy wygramy, ale zwłaszcza kiedy najbardziej potrzebujemy, czyli w takim momencie jak teraz, kiedy jesteśmy, można powiedzieć, po naprawdę bardzo wielkiej dla nas porażce. Tutaj w hali we Wrocławiu był super doping, więc im bardzo za to dziękujemy.
Za 3 miesiące już kwalifikacje, już też trzeba o tym myśleć powoli, bo to bardzo ważne kwalifikacje olimpijskie, dodajmy, to jest też dla sportowca bardzo ważna impreza.
No na pewno jest na pewno jedna z ważniejszych imprez, tak, jeśli chodzi dla mnie, jeśli chodzi o ten cały sezon, tak. Więc na pewno trzeba powoli o tym myśleć. Teraz mamy, wiadomo, koniec mistrzostw dla nas. Każdy wraca do swojego domu, do swoich klubów, tam ma, wiadomo, tam ma każdy swoje cele.
Ten mecz był pożegnaniem dla trenera Michała Bieglera, a czy macie jakieś życzenia jako drużyna odnośnie jego następcy?
Oj, na razie na ten temat nie chciał się nic wypowiadać.
Dziękuję bardzo.